Prezydent R P. Najczęściej jak pada to hasło, to znajdujemy wobec niego jakieś porównania w stylu krawężnik, żyrandol, ktoś tak bardzo niepotrzebny jak Tanajno w wyborach. Czy jest to jednak prawda? Czy faktycznie nasz prezydent to jest tylko taka wydmuszka, która jeździ sobie za granicę i gada z innymi prezydentami, a wszystkie ważne decyzje i tak są podejmowane przez Sejm? Jako że właśnie zbliża się druga tura wyborów, warto dokładnie przeanalizować, jakie są prerogatywy naszego prezydenta, to znaczy co może, a czego nie może. Warto zastanowić się, czy faktycznie jest to aż tak nieistotna postać. No bo jeśli faktycznie byłaby tak nieistotna, to powiedzcie mi, o co te wszystkie partie polityczne się tak w ogóle zabijają? W związku z tym zacznijmy od ogólników. Kim jest prezydent Rzeczypospolitej Polskiej i co tak naprawdę może zrobić?
Prezydent Rzeczypospolitej to najwyższy organ państwa w zakresie władzy wykonawczej. Wraz z Radą Ministrów wdraża on prawo w życie i stoi... <laughs> stoi na jego straży. No dobra, no przynajmniej w założeniu. Prawda jest jednak taka, że z tym stanowiskiem wiąże się nieco większa ilość obowiązków i przywilejów. Może on bowiem realnie wpływać na obsadzenie niektórych istotnych stanowisk, posiada prawo do inicjatywy ustawodawczej, legendarne prawo weta ustawodawczego, możliwość odsyłania projektów ustaw do Trybunału Konstytucyjnego oraz stosować prawo łaski.
Jak więc widać, nasz prezydent to nie jest tylko reprezentant państwa. To nie jest osoba, która ma wyłącznie jeździć sobie na delegację i co jakiś czas nauczyć się jakiegoś tekstu, który zleci mu sztab doradców. Skoro już powiedzieliśmy sobie tak w ogólnym zarysie, czym się ten człowiek zajmuje, to teraz przeskoczmy sobie po kolei przez te wszystkie jego kompetencje. Zacznijmy od prawa do desygnacji.
Od razu warto tu zaznaczyć, to prawdopodobnie najmniej ważna ze wskazanych wcześniej prerogatyw. Większość powołań w wykonaniu prezydenta odbywa się bowiem na wniosek Sejmu, co oznacza, że to nie prezydent decyduje, gdzie posadzi kogo. Zazwyczaj taka decyzja jest podjęta przez inne ciało, takie jak wspomniany Sejm, a prezydent dokonuje tylko formalnego wdrożenia decyzji w życie. Jest tak na przykład z wyborem premiera. Najczęściej desygnuje go ugrupowanie, które w poprzednich wyborach zdobyło największe poparcie, a rolą prezydenta jest tylko przyklepanie tej decyzji na piśmie w formie postanowienia prezydenckiego. Podobnie jest na przykład z wybieraniem prezesa Banku Centralnego, powoływaniem ministrów, ratyfikowaniem i wypowiadaniem umów międzynarodowych, ustanawianiem naczelnego dowódcy sił zbrojnych w czasie wojny czy szefa sztabu generalnego w czasie pokoju.
Czyli tak krótko podsumowując, całe to prawo do desygnowania pewnych stanowisk to Tylko taka formalność, taka wisienka na torcie. I tak ktoś inny podejmie decyzję. Prezydent jest tutaj jedynie elementem większego łańcucha. Dużo ciekawiej robi się jednak, kiedy zaczynamy rozmawiać o inicjatywie ustawodawczej, którą ma przecież nasz prezydent. Na czym ona polega?
Gdy idzie o inicjatywę ustawodawczą, tak naprawdę prezydent ma dwie metody wprowadzania nowego prawa w naszym kraju. Jedna polega na zwyczajnym tworzeniu ustawy i przedłożeniu jej Sejmowi pod głosowanie. Nie jest to może najskuteczniejsza metoda wdrażania nowego prawa, bowiem Sejm zawsze może taki wniosek zwyczajnie odrzucić. Jednak takie rozwiązanie, przez fakt, że stosowane jest rzadko, może być użyte celem na przykład wywołania burzy medialnej w jakiejś sprawie lub spełnienia obietnicy wyborczych, co, nie ukrywajmy, nieczęsto się dzieje. Istnieje jednak alternatywa dla tej metody, która ma wyjątkową wręcz moc propagandową i jest to prawo do zarządzenia referendum, którą zatwierdza Senat bezwzględną większością przy obecności przynajmniej połowy członków. Takie działanie, jako że jest kierowane bezpośrednio do suzerena, a więc narodu, może być szczególnie ważne przy budowaniu poparcia. Wyobraźcie sobie bowiem, że prezydent w odpowiednim momencie ogłasza referendum w jakiejś głośnej, medialnej sprawie, legalizacji marihuany czy na przykład prawach L G B T. Wówczas nie chodzi nawet o wynik referendum, a raczej o umiejętne nagłośnienie sprawy lub wykorzystania tych wyników na swoją korzyść. Czy to po to, aby zdobyć większe poparcie, czy też celem zatuszowania jakiegoś niewygodnego głosowania.
Jak więc widać, inicjatywa ustawodawcza, czy też referendalna, to już jest moc, którą prezydent może troszeczkę przynajmniej w społeczeństwie namieszać i coś tam od siebie do tego całego garnca naszego prawa dorzucić. Oczywiście wciąż mówimy tutaj o efektywności rzędu Korwina w przeciętnych wyborach, w których startuje, ale jest to już coś. Dużo ciekawiej jednak robi się, kiedy opowiadamy o możliwościach prezydenta do blokowania inicjatyw ustawodawczych Sejmu. Porozmawiajmy w tej chwili o wecie prezydenckim.
Prawo weta każdy chyba w jakimś zarysie rozumie. Prezydent, niczym Sarmata z dawnych lat, może po prostu krzyknąć „nie pozwolę” i ustawa ląduje w koszu. Sęk jednak w tym, że to nie jest aż tak proste. Po pierwsze, warto zauważyć, że weto musi być stosowane całościowo. To znaczy, jako prezydent musimy odrzucić całą ustawę. Nie możemy wybierać sobie co mniej wygodnych zapisów do wyrzucenia. Kasujemy całość lub nic.
To sprawia, że przy co bardziej ambiwalentnych ustawach prezydent może mieć ciężki orzech do zgryzienia. Jeśli na przykład wierzy w wolny rynek i otrzymuje ustawę, która ma ułatwić procedury administracyjne, ale jednocześnie podnosi podatki celem sfinansowania nowych systemów informatycznych, które umożliwią planowane uproszczenia, to co ma zrobić? Niczym Keltus dosiąść białego rumaka Okcydentu i głosić hasła o uproszczeniu życia przedsiębiorców? Czy zachłysnąć się niczym Korwin na widok swojego wyniku wyborczego i odrzucić ustawę, stwierdzając, że to przecież tfu, socjalizm?
Jak więc widać, osoby, które twierdzą, że prezydent to nie jest funkcja, która ma coś tworzyć, ale raczej blokować, mają w tym trochę racji. Jednakże z prawem weta nie jest do końca tak prosto, jak do tej pory to rozrysowałem. I prawda jest taka, że wykorzystanie tej umiejętności prezydenckiej wiąże się z pewnym politycznym ryzykiem.
No właśnie, w tym miejscu warto się zatrzymać i wyjaśnić sobie, że weto ma drugą ważną cechę. Nie działa z automatu. Zawetowana ustawa wraca do Sejmu, który ma zdecydować, czy prezydenckie weto w ogóle uwzględnić. Robi to za pomocą trzech piątych głosów przy obecności przynajmniej połowy posłów. Żeby nie było, Sejmowi nie zawsze łatwo się na tyle zorganizować, aby taki manewr przeprowadzić. Nawet w sytuacji takiej jak w roku dwa tysiące dwudziestym, gdzie jedna partia kontroluje ponad połowę głosów z sali plenarnej, nie ma ona dostatecznej siły, by takie weto zablokować. To oznacza, że z jednej strony prezydent powinien mieć jakiś przekonywujący powód do wetowania ustawy, a Sejm musi się wzajemnie przekonać do ewentualnego odrzucenia takiego weta.
Innymi słowy, jeżeli zależy nam na tym, aby bardzo szybko przepchnąć jakąś ustawę, warto wtedy tego prezydenta kontrolować. Dzięki temu mamy pewność, że ustawa może na przykład być przeprocedowana w przeciągu jednej nocy. Pamiętacie, jak PiS przepychał ustawy dotyczące Sądu Najwyższego? Wówczas głosowania odbyły się dosłownie w nocy, a już o poranku prezydent podpisywał ustawę. Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby prezydent był z opozycji i tej ustawy nie podpisał, ale na przykład ją zawetował. Sejm musiałby ją ponownie przegłosować, co wiązałoby się prawdopodobnie z dużo, dużo większym szumem medialnym niż ten, który mieliśmy wówczas. No i w efekcie doprowadzilibyśmy wreszcie do sytuacji, w której okazuje się, że prezydent może pomieszać szyki władzy, która obecnie kontroluje Sejm. No dobra, ale zaznaczyłem, że weto działa absolutnie. To znaczy wetujesz całą ustawę albo spadaj. Co w sytuacji, kiedy chcemy zawetować tylko niektóre elementy ustawy?
Cóż, wówczas prezydent też może coś zrobić. Na przykład odesłać tę ustawę do Trybunału Konstytucyjnego. Mechanizm ten jest też szczególnie przydatny w sytuacji, kiedy prezydent nie umie za bardzo uzasadnić, dlaczego weta chciałby użyć. To znaczy, jeśli użyje weta bez żadnego poważnego powodu, wówczas Sejm może stwierdzić: gościu, puknij się w głowę, my se to przeprocedujemy jeszcze raz, odrzucimy to twoje weto i pchniemy po prostu ustawę dalej. Jednakże kiedy Trybunał Konstytucyjny stwierdzi, że dana ustawa jest nie taka, jak powinna, wówczas Sejm ma dużo większy problem.
Prezydent ma także możliwość skierowania ustawy do Trybunału Konstytucyjnego celem zbadania jej konstytucyjności. Trybunał może wówczas ustalić, że niektóre z przepisów są niezgodne z przepisami ustawy zasadniczej. Po rozpatrzeniu taka odchudzona ustawa wraca do prezydenta, który może zrobić z nią dwie rzeczy. Procedować ustawę z pominięciem przepisów, które się pod konstytucję nie łapią, lub zwrócenie jej Sejmowi celem wprowadzenia poprawek. Oczywiście to może być, przynajmniej potencjalnie, kolejne narzędzie gry politycznej. Najczęściej bowiem decyzja ta nie zostaje podjęta ze względu na dobro narodu, ale raczej ze względu na to, czy odpowiada ona linii politycznej głowy państwa. Powrót do Sejmu nastąpi najczęściej, jeśli Trybunał Konstytucyjny odrzuci przepisy, które były po myśli prezydenta, a w przypadku odwrotnej sytuacji możemy spodziewać się szybkiego machnięcia podpisu. Do tego warto jeszcze wspomnieć, że wysłanie ustawy do Trybunału Konstytucyjnego może być także jej końcem. Jeśli instytucja ta bowiem uzna, że kluczowe przepisy ustawy są niekonstytucyjne, taka ustawa z automatu trafia do śmieci. Tak więc można powiedzieć, że w ramach tej prerogatywy prezydent uprawia swoisty hazard polityczny. Choć często może to być hazard wyjątkowo opłacalny. Szczególnie gdy opcja polityczna kontrolująca prezydenta nie ma większości sejmowej i w ten sposób opóźni działania Sejmu lub nawet zatrzyma je, jeśli oczywiście Trybunał Konstytucyjny w tym dopomoże.
W związku z tym widzimy już teraz, że kontrolowanie prezydenta w momencie, kiedy kontrolujemy na przykład większość sejmową, to dość ważny element politycznej gry. Nie dość, że przyspiesza procedowanie co ważniejszych dla nas ustaw, to dodatkowo nie ryzykujemy, że na przykład taki prezydent odwali nam partyzantkę i przepchniemy niepełną ustawę. No dobra, opowiedzieliśmy sobie już do tej pory o najważniejszych prerogatywach prezydenta. Czy jest to jednak wszystko? Zajmijmy się jeszcze innymi umiejętnościami prezydenta, które często są pomijane w dyskusji, ale w rzeczywistości mogą całkiem sporo namieszać.
Wbrew pozorom prezydent Rzeczypospolitej posiada w rękawie jeszcze kilka interesujących sztuczek. Jedną z najciekawszych jest zapewne prawo łaski, a więc możliwość uwolnienia konkretnej osoby od prawomocnego wyroku sądu. Teoretycznie w przepisach stoi, że stosuje się je w uzasadnionych przypadkach, szczególnie gdy skutki wyroku są nadmiernie dolegliwe. Ale bądźmy szczerzy, jest to mimo wszystko dość arbitralny zapis i oczywistym jest, że prezydent może go nadużyć wedle swojego widzimisię lub też widzimisię partii politycznej, od której teoretycznie jest on niezależny. Prawo to ogranicza się tylko w przypadku osób skazanych przez Trybunał Stanu, gdzie głowa państwa nie ma nic do gadania. Prezydent ma też spory wpływ na media narodowe. Samodzielnie powołuje dwóch członków Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji oraz dwóch członków Rady Mediów Narodowych spośród osób zgłoszonych przez ugrupowania sejmowe. Jest także odpowiedzialny za wybór trzech członków Rady Polityki Pieniężnej, którzy mają ogromny wpływ na realizację polityki pieniężnej państwa. Dodatkowo głowa państwa może także całkowicie arbitralnie nadać wybranej osobie obywatelstwo polskie, bez spełniania jakichkolwiek wymogów. W materiale pominąłem także kwestie związane z prowadzeniem polityki zagranicznej, a więc prowadzenie negocjacji z głowami innych państw, ratyfikowanie lub odrzucanie umów międzynarodowych, czy powoływanie ambasadorów. Zrobiłem to jednak celowo, gdyż właśnie te kompetencje sprawiają, że prezydent w tym kraju jest traktowany trochę jako przysłowiowy żyrandol. A film ten miał na celu ukazać, że nie jest to stanowisko pozbawione znaczenia.
No dobra, opowiedzieliśmy sobie już o tym dosyć dużo, ale wciąż nie przyszedłem do moim zdaniem najciekawszej prerogatywy, którą posiada nasz prezydent. Mowa o tak zwanym arbitrażu prezydenckim oraz uprawnieniach prezydenta w sytuacjach kryzysowych.
Prezydent okazuje się kluczową personą, gdy mamy do czynienia z sytuacją kryzysową. Jeśli na przykład konieczne jest skrócenie kadencji Sejmu, jak to miało miejsce w dwa tysiące siódmym roku. Wówczas podpis prezydenta zakończył piątą kadencję Sejmu przedwcześnie i doprowadził do zmiany przy sterach. Zamiast PiS w ramach przedterminowych wyborów do władzy doszło P O. W ramach arbitrażu prezydent może także skierować do Sejmu, Senatu lub Zgromadzenia Narodowego orędzie, nad którym te nie mają prawa debatować. W sytuacji, gdy koalicji rządzącej grozi rozpad lub wotum nieufności, kontrola nad prezydentem to znacząca siła, gdyż tego typu przemówienie może zmienić opinię obywateli lub przyczynić się do zszargania opinii na temat opozycji.
Prezydenta warto także kontrolować przy okazji afer czy sytuacji kryzysowej. Ma on bowiem możliwość złożenia wniosku o pociągnięcie do odpowiedzialności konstytucyjnej członka rządu, prezesów N I K u i N B P u, naczelnego dowódcę sił zbrojnych czy członka Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Szczególną moc prezydent zyskuje w sytuacji ekstremalnej, takiej jak wojna czy znacząca katastrofa naturalna dotykająca kraj. Wówczas bowiem Sejm może mieć ogromne problemy, by normalnie funkcjonować. I to właśnie prezydent ma prawo, by ogłosić stan wojenny, odpowiedzieć lub nie odpowiedzieć na wezwanie wynikające z postanowień międzynarodowych, zarządzić mobilizację, może wydać rozporządzenia z mocą ustawy, decyduje o celach sił zbrojnych, najczęściej na bazie wcześniejszych planów strategicznych konsultowanych ze sztabem naczelnym oraz ma prawo skierować wojsko, by zapanować nad sytuacją wyjątkową. I jasne, to jest przydatne i potrzebne. Demokracja najczęściej zawodzi w sytuacji ekstremalnej. Ale i tutaj mamy pola do nadużyć. Co bowiem, jeśli sytuacją wyjątkową nie jest powódź na Śląsku albo napaść wrogiego mocarstwa, ale na przykład masowe protesty? Wówczas możliwość odwalenia Macrona i wysłania wojska do pałowania ludzi to bardzo potężna moc.
Mam nadzieję, że dostrzegacie teraz, iż prezydent to osoba szczególnie ważna właśnie w tych momentach kryzysowych, kiedy Sejm nie może się zwołać, albo cóż, Sejm po prostu nawala i wtedy to od prezydenta zależy, czy ten Sejm rozwiązujemy, tak jak w dwa tysiące siódmym roku, czy też nie. Prawda jest jednak taka, że i w sytuacjach pokojowych można znaleźć, przynajmniej polityczne, zastosowania dla prezydenta. Dzięki temu, że może on manipulować tym, czy ustawa przejdzie szybko, czy wolno, czy będzie dana do Trybunału Konstytucyjnego, czy nie będzie dana do Trybunału Konstytucyjnego, prezydent ma dość znaczący wpływ na to, jak będzie kształtowało się prawo w naszym kraju. W związku z tym mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału nie będziecie już traktowali naszego prezydenta jako zwykłego, jak to wspomniałem na początku materiału, żyrandola czy też krawężnika. Chociaż z drugiej strony to porównanie do krawężnika nie jest takie złe, w końcu ma blokować ustawy, nie? A do tych, którzy po tym materiale wciąż są nieprzekonani, że prezydent to dość istotna politycznie funkcja w tym kraju, mogę jedynie zacytować pewnego kandydata na to stanowisko, który kilka tygodni temu mówił, że
Sprawdź w internecie.
w związku z tym, jeśli mam rzucić jeszcze jakiś apel do narodu przed zbliżającą się drugą turą wyborów, to powiem tak. Pamiętajcie, że nie będziecie wybierać żyrandola. Wybierzecie całkiem efektywny krawężnik.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Widzimy się już wkrótce.